Wnoszę, by z projektu budżetu wyłączono kwotę 100 tysięcy z przeznaczeniem na zakup samochodu dla MOSiR-u. Robię to z tego powodu, zgłaszam tą poprawkę, bowiem nie otrzymaliśmy kalkulacji kosztów, jakie są niezbędne, żeby taki samochód MOSiR posiadać. Bo samo przewożenie jakiegoś sprzętu, kosiarki powiedzmy jednej czy drugiej, tu i tam po mieście, nie jest dla mnie wystarczającym powodem, by taką kwotę jak 100 tysięcy w dzisiejszej sytuacji finansowej miasta robić prezent w postaci samochodu, zwłaszcza że jak samochód nie posiada jednego kierowcy, a jeździć będą różni, to wiadomo, jakie będą koszty. Koszty paliwa, koszty napraw. A jeżeli chodzi o kosiarkę na stadion, bo tam jest nadal, to tam powinien być sprzęt odpowiedni do koszenia trawy. A jak się przejdzie z kosą pracownik na Poznańską, to tak samo jak i idzie z kosiarką ktoś na Jagiełły kosić sobie trawę. To wcale nie jest jakaś wielka praca. Natomiast gdybym wiedział, że koszty są bardzo poważne i bez samochodu nie da się żyć, nie da się kierować instytucją, to może tej poprawki bym nie zgłaszał. Ale takie argumenty mnie nie przekonują, zwłaszcza że nie mam żadnej kalkulacji w tym zakresie, która ma mi upewnić, że mam się zgodzić z tym, żeby samochód dla tej instytucji zakupić. Dodatkowym argumentem jest to, że oczywiście miasto żyło, dawało sobie radę i samochodu nie miało. I też uważam, że jeżeli byłby potrzebny samochód do przewiezienia sprzętu jednorazowo, czy raz na tydzień, czy raz na dwa, to można skorzystać z pojazdów będących w innych jednostkach organizacyjnych miasta.
W tej sprawie, że właśnie słyszymy od dłuższego czasu, jak w fatalnym stanie znajduje się nasz budżet miejski. A tu słyszymy, że bo w tej zmianie w tym budżecie dotyczy dwóch samochodów. Jeden dla Straży Miejskiej, który jest też niezbędny do pracy ich, no i drugi właśnie dla MOSiR-u. No, żyję w tym mieście już dosyć długo i tak zastanawiam się, jak do tej pory MOSiR funkcjonował bez tego samochodu. I wydaje mi się, że wypełniał wszystkie zadania i nie było, i widać było też działalność tego MOSiR-u dosyć aktywną na wszystkich tych płaszczyznach. Co się stało, że akurat teraz on jest niezbędny? I w dodatku jeszcze chciałam powiedzieć, że sam zakup samochodu to na tym koszt nie kończy się. Przecież ten samochód trzeba ubezpieczyć, przecież jakby generuje, to jest benzyna, paliwo, czyli do tych 100 tysięcy to trzeba dołożyć jeszcze i jeszcze więcej, a więc generować z tego budżetu będą jeszcze większe pieniądze. Więc tu bym się też bardzo zastanowiła, czy nas stać przy tak złym budżecie, jak to cały czas słyszymy, na zakup właśnie takich luksusowych rzeczy, bez których do tej pory jakby funkcjonowały te instytucje.
Ja Ja podtrzymuję ten swój wniosek, ponieważ z dwóch powodów. Po pierwsze, było miejsce na komisjach do wyjaśnienia. Ja dzisiaj nie mam w tej chwili na Państwa życzenie kalkulacji. Ja wczoraj tylko szacunkowo kalkulowałem, że w około 8 lat koszt tego samochodu się zwróci, jeśli chodzi o MOSiR. Ja bym powiedział w ten sposób, zgadzam się z panem radnym Nowakiem, że nie możemy wydawać pieniędzy ponad, bo budżet mamy słaby i że MOSiR powinien sobie sam radzić. Z tym, że chciałem zwrócić Państwu uwagę na jedną rzecz, że w zasadzie od półrocza tego roku MOSiR się zajmuje również stadionem. I mamy obiekt na Moniuszki, na Kazimierza Wielkiego, na tutaj przy basenie i stadion. I poza tym są różnego rodzaju wydarzenia sportowe, które oni organizują i wynajmują pojazdy. Ja wczoraj, tak jak mówię, wczoraj jak usłyszałem, że są pewne wątpliwości, to sobie przekalkulowałem szacunkowo, ile to będzie kosztować i dlaczego i jak to wygląda, jeśli chodzi o opłacalność. Bo to o tym trzeba powiedzieć. Bo to są koszty paliwa, słusznie jak pani radna mówi, również koszty ubezpieczenia, a z drugiej strony koszty tego, co oni dzisiaj ponoszą. I biorąc to pod uwagę, podtrzymuję swój wniosek. Jeśli chodzi o ten drugi samochód dla Straży Miejskiej, tak się składa, że nie stać nas na to, żeby zwiększyć zatrudnienie w Straży Miejskiej, bo to jest bolączką naszą i wielu mieszkańców na to zwraca uwagę. Nie stać nas na to. Natomiast stać nas na doposażenie po to, żeby oni byli sprawniejsi.
Pytanie takie, czy ten samochód jest potrzebny, jest to zbędny koszt? Czy miasta na to stać? Czy to jest konieczność? Ja uważam, że to jest konieczność. Bo jeśli chodzi o koszta i o pana taki pomysł na każdym obiekcie kosiarka, to też wymaga zakupu. Kosiarka też wymaga paliwa. A przechodzenie pracownika z kosą od obiektu do obiektu 8 godzin pracy dziennie, ile zajmie bezproduktywna praca? Ten samochód, ja uważam, jako środek jest, jako narzędzie pracy, wręcz bym powiedziała, jest niezbędny. Zakup samochodu dla Straży Miejskiej. Ja przypomnę, takie spotkanie, była debata, utrzymać tą straż, jeśli tak, to w jakiej formie.
Czy po prostu być może rozwiązać taką jednostkę, może ona nie jest nam do końca potrzebna. Decyzja zapadła, że utrzymamy tą Straż Miejską. I znowu jest tak, albo nie utrzymujmy ludzi z jakąś fikcją, bo to się nazywa Straż Miejska, wymagajmy od nich maksymalnie spełnienia swoich obowiązków, ale z drugiej strony dajmy im środki, żeby w sposób pełny, racjonalny, mobilny mogli tych zadań wykonać jak najlepiej i jak najwięcej. Także ja jestem zdecydowanie za zakupem samochodu osobowego, osobowo-towarowego dla MOSiR-u jak najbardziej, a to co do tego, że to każdego dnia być może inny kierowca będzie, to nie będzie inny kierowca, to będą pracownicy, którzy mają prawo jazdy i w bardzo wielu firmach są samochody tak zwane służbowe do zadań doraźnych.
Sprawę samochodu poruszyłem na komisji. Wprawdzie wypowiedź pani skarbnik mnie, ja to troszeczkę usatysfakcjonowała, ale co wcale nie oznacza, że ja się z nią zgadzam. Mam inny pogląd na tę sprawę, inną koncepcję i państwo podejmiecie w większości tą decyzję, czy chcecie, czy nie. Ja szanuję zdanie każdego, ale mam takie, jakie przedstawiłem i uznaję. A zwłaszcza na zimę też bym go nie kupował. Jeżeli już, to bym wrócił wiosną do tej sprawy. Natomiast chcę pani przypomnieć, że ja zgłosiłem poprawkę na inwestycje w wysokości 100 tysięcy, bo tam taka jest, a nie 60, o których pani mówiła. W zakupie inwestycyjnym jest, panie radny, 100, a nie 60 na samochód.